Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z omówieniem. Dzisiaj sobie omówimy nadchodzący dodatek, czyli Rozbici w Dolinie Alterac oraz patch 21.8, który już jest na serwerach i wprowadził trochę nowości do ustawki głównie, więc lecimy. Jeżeli chodzi o dodatek, został zapowiedziany dzisiaj dnia 16 listopada. Od dzisiaj będą pokazywane karty, więc niedługo też na kanale pojawią się omówienia kart. Sam dodatek wyjdzie 7 grudnia i wprowadzi 135 nowych kart, czyli standard, oraz oczywiście miniserię, która będzie pewnie gdzieś w okolicach stycznia, lutego, tak myślę, dostępna, więc na tą miniserię sobie troszkę poczekamy. Dodatek będzie się, tak jak spodziewaliśmy się, będzie się skupiał na walce Hordy z Przymierzem w Alterac Valley. Jest to taki jeden z pierwszych battlegroundów w grze, gdzie mieliśmy dużą mapę, mieliśmy bossa jednej frakcji, drugiej frakcji i 40 osób walczyło na przemian o kontrolę mapy, tak żeby zabić tego przeciwnika. Bardzo fajny battleground na początku to był. Pamiętam, jak znajomi grali po 14 godzin jeden mecz, później się to trochę zmieniło i w sumie dało się to wygrać w 7 minut chyba, z tego co pamiętam nawet. No ale to już mniejsza z tym, to są historie z WoWa. Jeżeli chodzi o Hearthstone'a, to 7 grudnia 135 nowych kart. No i co wprowadza dodatek, bo to jest najciekawsza rzecz oczywiście. Przede wszystkim Hero Card, tak! Dawno nie było niczego OP, poza questline'ami oczywiście i paroma innymi rzeczami. Tak więc dodajmy coś, co jest OP, czyli Hero Card. Tutaj mamy pierwsze dwie karty pokazane, do Paladyna i do Druida. Omówienie sobie zrobimy w osobnym odcineczku, w którym się przyjrzymy lepiej tym kartom oraz innym i sobie o nich pogadamy. Natomiast na pierwszy rzut oka widzimy już, że karty do najsłabszych nie należą. Tutaj mamy removal z jakąś bronią, która jest niezniszczalna, która sprawia, że dostajemy o połowę mniej damage'u. Tu mamy 20 many, dostajemy manę, dostajemy kartę, a jeszcze na Hero Power sobie możemy później dobierać kartę albo dawać kryształ many, więc wow! Dawno nie było niczego OP. Kolejna rzecz nowa w dodatku to słowo kluczowe honorowe zabójstwo, czyli honorable kill. Jest to przeciwieństwo overkilla. Przy overkillu musimy zadać więcej damage'u niż przeciwnik ma życia, a przy honorowym zabójstwie musimy zadać dokładnie tyle samo, ile ma życia. Czyli żeby na przykład krwiopiciel striggerował, musimy zaatakować stronnika, który będzie mieć 2 punkty życia. Wtedy jak go zabijemy, to broń dostanie +1/+1. W przypadku gnomki szeregowej musimy zaatakować stronnika, który ma 1 życia. Wtedy jak gnomka go zabije, to otrzyma +2 do ataku. Proste, zrozumiałe, proste, zrozumiałe. Co myślę o tym keywordzie? Myślę o tym keywordzie, że jest fajny. Nie ukrywam, że mi się całkiem podoba. Jest kilka jeszcze innych kart pokazanych i wygląda to całkiem fajnie i pozytywnie. Jest to takie trochę na wyczekanie, no bo w niektórych momentach będziemy musieli wyczekać na odpowiedniego stronnika, ale ogólnie mi się samo w sobie to podoba. Nie uważam jednocześnie, żeby to była jakaś wielka rewolucja, taka jak Tradeable, bardziej taka Nowa opcja i to tyle. Kolejną rzeczą jest walczenie o cele, bo tak to się nazywa. Nie damy się, Dolina Alterac pełna jest strategicznych celów. Jest to prawda, bo w Dolinie Alterac właśnie mieliśmy m.in. most, mieliśmy cmentarz, jakieś tam inne rzeczy i się te rzeczy przejmowało, stojąc sobie przy fladze z tego co kojarzę. W Hearthstone'ie będą to takie lokalizacje, jak się tutaj chyba nazywa, tak mi się wydaje. Natomiast jest to odpowiednik enchantów z Magic the Gathering, tylko takich na 3 tury przykładowo. W sensie zagrywamy sobie to w turze numer 4 i działa to przez 3 tury, czyli czwartej, piątej, szóstej. Jak zagrywamy stronników, to dostają buffa +2/+2, a jeżeli chodzi o kartę do Rogala, no to tutaj agonie aktywują się dwukrotnie i działa to przez 3 tury też. Więc takie pół, no taki enchant z Magica w połowie bym powiedział, czy czasowy, żeby już tutaj nie motać za bardzo, ale też całkiem fajna mechanika, tak się nawet kiedyś zastanawiałem, czy wprowadzą jakieś takie permanentne rzeczy do gry i wprowadzają półpermanentne, ale mi się osobiście to podoba. Nie wiem, jak to wpłynie na grę, nie wiem, czy to będzie grywalne, dobre i użyteczne, ale w teorii sama mechanika tych lokalizacji jest spoko, a czy te karty będą dobre, to będziemy rozkminiać już w omówieniu kart. Dodatkowo logując się w tym momencie do gry po wprowadzeniu patcha 21.8, którego za chwilę sobie omówimy, macie do wyboru jedną z dwóch legend. Jeżeli opowiecie się za Hordą, to dostaniecie Drektara, jeżeli opowiecie się za Aliansem, to dostaniecie Vandara Stormpike'a. Drugą kartę dostaniecie z serii legendarnych questów, więc nie jest to jakiś permanentny wybór, natomiast jest to taki fajny tryb PvP, ponieważ jeżeli opowiecie się za Hordą, to występujecie jako przedstawiciel Hordy, no i będziemy sobie od wyjścia dodatku, czyli od 7 grudnia do 11 stycznia prowadzić taki pojedynek, wirtualny pojedynek oczywiście w cudzysłowie, ponieważ za każdą wygraną grę jako Hordziak, Horda dostanie, znaczy za każdą rozegraną przez ciebie grę Horda zyskuje 10 punktów, za wygraną 20 punktów, a jak wygra z Aliansem, to 40 punktów i przez ten miesiąc zbieramy te punkty. Po miesiącu, w zależności od tego, kto więcej punktów dostał, czy w sumie zdobył, to przy mini zestawie dostaniemy jedną z tych dwóch legendarek w wersji diamentowej. Tak więc jeżeli Horda na przykład, za którą jestem oczywiście for the Horde, za którą jestem oczywiście, wygra to, no to wszyscy gracze dostaną diamentowego Drektara. Jak wygra Alians, to dostaną Vandara, ale obydwie karty ogólnie dostaniemy i tak dalej, i tak dalej. Ale trzeba się za którąś frakcją opowiedzieć. Ja polecam Hordę, no lobować będę za tą frakcją. Dobra, dalej mamy podsumowanie trzeciej fazy roku Gryfa, nic tutaj nowego nie ma. Czekamy oczywiście na zapowiedź kolejnego roku, na nowości, co tam w 2022 Blizzard prowadzi i tak dalej. Mamy jeszcze podsumowanie poprzednie, znaczy całego roku. Mamy przedsprzedaż z super pakietami, polecam, 80 euro, kto by nie kupił, to jest okazja. Tutaj mamy też pakiet za 50 euro albo za 60, jeżeli dobrze pamiętam.
I to jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o dodatek. Dodatek póki co wygląda fajnie. Fajne są nowe mechaniki, fajni, no powiedzmy, że fajne są te hero card, fajny jest klimat tego Alterac Valley, fajne jest to PvP, fajny jest ogólnie pomysł z tym, żeby to wprowadzić, więc nie ma za bardzo na co narzekać, tak przynajmniej mi się wydaje. Jeżeli chodzi o karty, to pogadamy sobie o tym w osobnym odcinku, a teraz przejdźmy do omówienia patcha 21.8, który dzisiaj pojawił się na serwerach. No i przede wszystkim wprowadził ten event z tymi dwoma ziomkami, o których mówiłem, no i przedsprzedaż rozbitych w dolinie, więc jeżeli chcecie dać Blizzardowi swoje ciężko zarobione pieniądze, to możecie to zrobić już teraz. A możecie też mi dać donate na przykład na streamie. Anyway, co my tutaj mamy poza tym? Tutaj mamy wyjaśnione, jak to dokładnie działa. Po premierze rozszerzenia w dniach od 7 do 11 stycznia wszyscy gracze będą mogli walczyć o honor, by otrzymać jeszcze więcej darmowych nagród. Uuu, są nagrody. I zalecić ostateczne wyzwanie dla swojej frakcji. Honor zdobędziecie grając i wygrywając w określonym terminie. 10 za każdą grę, 10 za wygraną i 20 za wygraną z przeciwnikiem. I to w sumie tyle. Myślę, że tutaj już nie ma co więcej tłumaczyć. Dodatkowo w grze pojawiła się wreszcie aktualizacja balansu kart, czyli te 3 nerfy, 1 buff, które były omawiane w zeszłym tygodniu. Jak ktoś nie pamięta, to tutaj są wypisane, a jak ktoś chce usłyszeć moją opinię, to jest film na kanale już o tym. No i pojawiła się też aktualizacja ustawki z nowym systemem pancerza. To jest trochę przerażające, ponieważ teraz bohaterowie zostaną podzieleni na 7 tierów. Bum, mamy 7 tierów i w zależności od tieru będą na starcie dostawali ileś punktów armoru. Tier pierwszy będzie dostawał 0, tier drugi od 2 do 5, tier trzeci od 3 do 6, tier czwarty od 4 do 7 i tak dalej, i tak dalej. Bohaterowie są rozstawieni przez Blizzarda, zakładam, że według jakichś statystyk. No i to w sumie tyle, nie? Czy ten system jest dobry, czy nie? Nie wiem. Mi się nie podoba, natomiast jest to sposób być może jakiś, żeby tych bohaterów bardziej zbalansować. Bo nie ma co ukrywać, że w momencie, w którym mamy tych bohaterów aż tylu, ciężko jest doprowadzić do tego, żeby każdy był na równym power levelu i na pewno zawsze będzie jeden lepszy, drugi gorszy. Więc jeżeli damy tym gorszym trochę więcej życia, to może staną się lepsi i może się to wyrówna. Szczerze w to wątpię, natomiast jeżeli ktoś to wymyślił, kto jest mądrzejszy ode mnie, to uważam, że no można sprawdzić i zobaczyć. A Blizzard też tutaj zresztą pisze, że może ten system zniknąć albo się zmienić w przyszłości, więc jest to prawdopodobnie taki test. Poza tym do ustawki trafia nowy bohater Tamsin Roame, która ma dziwne hero power. Początek walki: zniszcz swojego stronnika z najniższym zdrowiem, daj jego zdrowie wszystkim twoim pozostałym stronnikom. I tutaj podstawowa rzecz, nie wiem, czy to działa tak, że jak mamy stronnika, który ma 10 życia, to wszyscy inni dostają plus 10 do życia, czy jak mamy stronnika, który ma 10 życia, to łącznie pozostała szóstka dostaje te 10 punktów życia, więc tego nie wiem. Co o tym myślę? Póki co nic ciekawego, nie wydaje mi się to jakieś super kozackie, aczkolwiek na przykład z takimi elementalami, które się bufują w karczmie i możemy sobie kupić ziomka, który ma 30 hapsów, wydaje się być całkiem spoko. Więc w niektórych buildach pewnie lepsze, w niektórych gorsze, ale przede wszystkim trzeba zobaczyć, jak to działa, a tego niestety nie udało mi się jeszcze sprawdzić. Więc na razie nic nie mówię. Diablo dostał buffa, no co ciekawe, tutaj mamy wypisane karteczki 3 z jego skarbów, które dostają buffa. Teraz będą zadawać więcej damage'u i więcej ataku dodawać.
Biorąc pod uwagę, że w statystykach na HS Replay Diablo jest pierwszy, to nie wiem, po co ten buff. Aczkolwiek z drugiej strony uważam, że Diablo jest i tak kijowy, przynajmniej mi się nim kijowo gra, więc w sumie nie dziwię się, że ten buff jest, ale tutaj nie ma wytłumaczenia, skąd ten pomysł, więc nie będę go komentował, bo sam nie odczuwałem, żeby taka potrzeba, nie, sam w sumie odczuwałem, żeby taka potrzeba była, ale z drugiej strony jest pierwszy, więc trochę mi się to kłóci z moim światopoglądem, więc nie wiem, co powiedzieć. Jest buff w każdym razie. Aktualizacja puli stronników. Wypada Wojak Sierściogrzbietów. To jest ten ziomek z piątego tieru 4-8 z Divine Shieldem, co sobie odnawia Divine Shield. Jego już nie będzie. Mytrax wrócił, to jest ten ziomek, który dostaje plus 1, plus 2 za każdą rasę, jaką mamy, czyli buff do menażerii. No i zaklinaczka kolców wróciła do puli stronników, to jest ten kolco zwierz z drugiego tieru, który na Battle Cryu i na Agonii dawał jeden game, Blood Gem. To jest spory buff, tak mi się wydaje, do kolcozwierzów i ogólnie kolcozwierze dostały buffa. Dalej mamy właśnie zaktualizowanych stronników. Mecha Czołg dostaje nerfa. Ogólnie mechy dostały nerfa, dlatego że są w tym momencie tier 1. Ma 5 ataku i zadaje 5. Miał wcześniej 6 ataku i zadawał 6. Smarobot daje teraz plus 1 plus 1, a dawał plus 2 plus 1. Morska Wyga, to jest ciekawe, ma 3-1 i dalej przyzywa pirata 1-1. To jest dosyć ciekawe, bo teraz wydaje się, że to jest chyba najlepszy stronnik pierwszego tieru, pomijając kwestię tokenów oczywiście. No ale piraci dostają wreszcie buffa. I tutaj mamy kolejnego buffa. Prowokacja jest teraz 3-5 zamiast 2-6. Wydaje mi się, że są to lepsze statystyki, bo więcej jesteśmy w stanie zabić, mając te 3 ataku, a to jedno życie może nie być aż tak istotne, bo powiedzmy, że to jedno życie sprawia... Dobra, już nie będę dawał hipotetycznych sytuacji, bo jest ich za dużo, ale podoba mi się ta zmiana. Jestem bardziej skory kupić takiego 3-5 niż 2-6. Siłaczka z południowych mórz daje teraz sama z siebie plus 1 plus 1, nie musimy mieć innego pirata, żeby coś robiła, więc ten buff jest zawsze i oczywiście buff za wszystkich innych kupionych stronników. Kapitan dostaje 1 do życia. Tony Dwukieł, który moim zdaniem dalej jest beznadziejny i bezużyteczny, ma teraz pomstę 4. To jest ciekawe, zmniejszenie tego o 1, no na pewno zwiększa jego grywalność i to sporo, ale czy on będzie grywalny poza tym kombem na Khadgarach i Baron Rivendale'ach? Nie wiem, podejrzewam, że nie. Twardy Kieł dostaje buffa i ma 5 ataku. To jest całkiem spoko buffem, powiedzmy, tak do kolca zwierzów. Dzikuska Sierściogrzbietów dostaje takiego małego reworka, była 4-4, dostawała plus 2 plus 2, teraz będzie 3-3 i za każdym razem będzie dostawać plus 3 plus 3. Więc w ogólnym rozrachunku wydaje mi się, że to jest całkiem spoko, fajny buff. Jedynym minusem jest to, ten moment, kiedy kupujemy ją, jak się okazuje, wtedy jest trochę gorsza. Dynamiczny duet dostaje buffa plus 1 plus 1, natomiast Nekrolitka doczekała się pewnej zmiany. W tym momencie nie będzie na trzecim poziomie, tylko na czwartym i w momencie, kiedy ją zagrywamy, okrzyk bojowy zagrywa dwa klejnoty na przyjaznego stronnika i kradnie sąsiadom wszystkie Krwawe klejnoty. Czyli teraz po prostu sama z siebie jest o wiele lepsza, bo nie tylko kradnie, a też daje sama z siebie buffa, więc to jest całkiem fajne. Mamy też sporą aktualizację najemników, ale nie będę tego analizował, ponieważ nie gram najemników i nie wiem, co się tam dzieje, więc nie ma sensu większego. Dodatkowo z areny znika monter głębinowy, pojawia się Księga Najemników ze Skubasem w roli głównej. Tutaj masz film, który polecam obejrzeć, bo jest naprawdę fajny, też jest z Hearthstone'a, a ja dziękuję i zapraszam do omówienia kart już niedługo. See you soon!